Przebaczenie. Nie jest to łatwy proces. Wymaga odwagi, szczerości i otwartości wobec siebie. Ale dziś, w tym momencie, wybieram, by stanąć przed sobą szczerze i z miłością. Zaczynam od oddechu. Wdech i wydech. Czuję, jak powietrze wypełnia moje ciało, niosąc ze sobą spokój. Wydychając, puszczam napięcie. Daję sobie chwilę, daję sobie przestrzeń. Dziś wybieram wybaczenie sobie. Wybieram uwolnienie się od samokrytyki, żalu i wstydu, które nosiłam w sobie zbyt długo. Wiem, że jestem tylko człowiekiem. Popełniałam błędy jak każdy, ale to właśnie błędy uczą mnie, kim jestem i jak mogę być lepsza. Wybaczam sobie wszystkie chwile, gdy byłam dla siebie zbyt surowa. Wybaczam sobie te wewnętrzne monologi, w których krytykowałam siebie za każde potknięcie, każde niedociągnięcie. Przypominam sobie, że zasługuję na łagodność. Wybaczam sobie te dni, kiedy nie zrobiłam wszystkiego, co planowałam. Te momenty, gdy moje ciało wołało o odpoczynek, a ja nie chciałam tego słuchać. Dziś uczę się szanować swoje potrzeby i wybierać dobro dla siebie. Wybaczam sobie decyzje, które może nie były idealne. Wiem, że wtedy robiłam to, co wydawało się najlepsze. Wiem, że działałam z miejsca, w którym byłam na tamten moment. I wiem, że teraz, patrząc z perspektywy, mogę wyciągnąć wnioski, ale nie muszę karać się za przeszłość. Weź teraz głęboki oddech i zastanów się, czy jest coś konkretnego, co chciałabyś sobie wybaczyć. Może przypominasz sobie moment, który nosisz w sobie jak ciężar.
Zobacz to w swojej wyobraźni. Ten moment, tę sytuację. A teraz wyobraź sobie, że delikatnie odsuwasz od siebie ten ciężar. Jakbyś zdejmowała plecak pełen kamieni i odstawiała go na ziemię. Nie musisz go już nosić. Wybaczam sobie relacje, które nie wyszły. Wybaczam sobie sytuacje, w których powiedziałam za dużo albo za mało. Wiem, że jestem w procesie nauki, jak być bliżej siebie i innych. Wybaczam sobie to, że czasem zapominam o swoich wartościach. Czasem życie mnie przytłacza. Czasem gubię swój wewnętrzny kompas. Ale to w porządku. Zawsze mogę do niego wrócić. Wybaczam sobie te dni, kiedy nie byłam wystarczająco silna, kiedy płakałam, kiedy potrzebowałam pomocy. Dziś przypominam sobie, że proszenie o pomoc to nie oznaka słabości, ale odwagi. Wybaczam sobie te chwile, gdy byłam zła na siebie, na innych, na świat. Emocje są częścią życia, a gniew czy frustracja też są naturalne. Przyjmuję te emocje jako część mojego doświadczenia, ale nie pozwalam im już mnie ranić. Przypomnij sobie, że każda emocja, którą przeżywasz, jest jak fala. Może być burzliwa, ale zawsze ustępuje. Wybaczam sobie, że nie zawsze wiedziałam, jak z tymi falami płynąć, ale uczę się. Wybaczam sobie przeszłość. Nie jestem tą osobą, którą byłam kiedyś. Rozwijam się każdego dnia. To, co było, już nie istnieje. Istnieje tylko to, co robię teraz.
Weź kartkę papieru i długopis. Jeśli możesz, zapisz jedno zdanie, które brzmi: wybaczam sobie, że. A potem dokończ je, pisząc od serca. Przeczytaj to zdanie na głos, delikatnie i z czułością. Poczuj, jak uwalniasz się od ciężaru. Wybaczam sobie za brak miłości do siebie w przeszłości. Za wszystkie razy, gdy wątpiłam w swoją wartość. Wiem, że moja wartość nie zależy od tego, co zrobiłam czy czego nie zrobiłam. Jestem wartościowa po prostu dlatego, że jestem. Wybaczam sobie te dni, kiedy myślałam, że jestem niewystarczająca. Dziś wiem, że jestem wystarczająca. Dokładnie taka, jaka jestem. Wybaczam sobie, że czasem stawiałam potrzeby innych ponad swoje. To były lekcje. Dziś wiem, że mogę dbać o innych, nie zapominając o sobie. Wybaczam sobie te chwile, gdy bałam się działać, gdy wybierałam wygodę zamiast odwagi. Wiem, że strach jest naturalny, ale dziś wybieram, by nie pozwolić mu mnie ograniczać. Wybaczam sobie wszystko, co zrobiłam lub czego nie zrobiłam, co powiedziałam lub przemilczałam, co mogło zranić mnie lub innych. Dziś wybieram wybaczenie jako akt miłości do siebie. Wybaczam sobie, bo wiem, że zasługuję na życie pełne spokoju i wolności. Nie chcę już nosić ciężarów przeszłości. Zamiast tego wybieram iść naprzód, lżejsza i silniejsza. Powtarzam. Wybaczam sobie. Każde słowo w tych dwóch prostych słowach niesie ogromną moc. Czuję, jak z każdym powtórzeniem moje serce staje się bardziej otwarte, a ja staję się bardziej wolna.
Dziękuję sobie za odwagę, jaką mam, by stanąć przed sobą i spojrzeć na siebie z miłością. Jestem dumna z siebie za to, że wybieram przebaczenie, że wybieram siebie. Oddycham. Czuję spokój. Czuję wdzięczność za siebie, za tę chwilę, za to, że jestem. Przebaczenie sobie to podróż, a ja właśnie jestem na tej drodze. Każdego dnia uczę się kochać siebie jeszcze bardziej. Przyszłość jest pełna nadziei, a ja wchodzę w nią z lekkością i spokojem. Jestem warta miłości, szacunku i przebaczenia, zwłaszcza od siebie. Dziękuję Ci bardzo za tą wspólną podróż, za to, że poświęciłaś czas na siebie i swoje emocje. Wybaczenie sobie to niezwykle ważny krok ku wolności i większej miłości do siebie. I cieszę się, że mogłam być Twoim przewodnikiem w tej chwili refleksji. Nazywam się Anna Wierzbińska, jestem trenerem mentalnym, mentorem rozwoju osobistego. Moją misją jest wspieranie kobiet w odnajdywaniu swojej wewnętrznej siły, spokoju i odwagi, by żyć pełnią życia. Jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia, prowadzenia lub po prostu chcesz głębiej pracować nad sobą, zapraszam Cię na indywidualną sesję. Razem możemy odkryć, co naprawdę jest dla Ciebie ważne, co Cię powstrzymuje i jak zrobić krok naprzód w kierunku życia, które naprawdę Cię uszczęśliwia. Dziękuję, że tu jesteś. Pamiętaj, masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by żyć w zgodzie ze sobą.